Więc teraz tu się ukrywam przed państwem polskim, ponieważ państwo polskie, parszywa zmiana, historyk Mateusz i starszy pan, który może, ale nie musi mieć łupież na kołnierzu, Andrew Duda, który język angielski to ma tak no kiepsko, kiepsko. Więc parszywa zmiana chce mnie pojmać i wpierdolić do jakiegoś jebanego psychiatryka, być może we Wrocławiu lub w jakimś innym miejscu. Cholera wie na jak długo. I ponadto być może w tym samym czasie chce mnie wpierdolić do jebanego aresztu, wcale nie tymczasowego, też na cholera wie jak długo, więc no po prostu muszę się ukrywać, to jest najlepsze miejsce i będę starał się robić to skutecznie, żeby się ukryć przed państwem polskim, gdyby co. Więc trzymajmy kciuki przy takiej muzyce właśnie brazylijsko-latyno-afro, że może jeszcze dzisiaj uda mi się skutecznie ukryć przed parszywą zmianą i jej dobroczynnością w postaci pierdolenia do jebanego psychiatryka we Wrocławiu na całą wieczność, albo na cholera wie jak długo. Więc dziękuję za tą ofertę handlową. Postoję sobie z boku, więc no zobaczymy, jak to będzie. Ale trzymajcie kciuki, żeby państwo polskie mnie nie spotkało, ani żeby muzyka, która tutaj będzie, żeby praw autorskich nie miała do tego materiału. Więc zostańcie z nami. Tutaj widzę, większość jest mocno opalonych, a tych takich mniej opalonych, no to jest tak znacznie, znacznie mniej, ok? Dobrze. Wjazd tam kosztuje 10 zł. No i 11 albo 12. Tyle kosztuje tam wjazd.
Moi doradcy zagraniczni dali mi cynk, że tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie jestem tutaj, że jest idealne miejsce, żeby się ukryć przed państwem polskim, że jest duże prawdopodobieństwo, że państwo polskie mnie tu nie znajdzie, więc no staram tutaj się poukrywać. O, tu jest nawet Smirnoff, o, tu jest nawet Smirnoff, więc wszystko zaczyna być w miarę bardziej klarowne niż przedtem. Impreza już trwa kilka godzin, więc no jak widać wszystkie kubły są już pełne. Tutaj mógłby przyjść prezes. Prezes by mógł tu przyjść ze swoimi chomikami, ale z Żoliborza to trochę może być daleko tutaj po prostu. Ale co zrobić? Więc się ukrywam, jak widać. Rowerzyści są wśród nas, ok? Więc tu jest dla wózków takie specjalne przejście dla wózków z dziećmi. Tu są różne flagi takie przywieszone, flagi państwowe. O, tu na bramkach widać, że tam jest dużo butelek. Widocznie trzeba wszystko wyjąć jak na lotnisku, bo widzę, że dużo, dużo, dużo butelek tu jest pozostawionych.
Tutaj się wychodzi. Ci, którzy już mają dosyć, to wychodzą tędy. Tam widziałem, że te dwie panie mają megafon. Taki megafon dziewczyny miały. Gdyby co. W końcu ochrona to ochrona. Tutaj ktoś był, widać. Niechybnie tutaj ktoś był. Tu jakiś sprzęt jest zapięty. Ciekawe, ile kosztuje, ale to nie jest elektryk. Tu widać następna flaga. Tu jest następna flaga. Tam jest dużo agregatów na prąd, żeby te wszystkie budki miały dużo prądu, ok? Uważam, że to jest dobre miejsce, żeby się ukryć przed państwem polskim, gdyby co, że tutaj prezes i jego kot mnie nie znajdzie. No chyba że prezes się domyśli w jakiś sposób intuicyjnie, gdzie ja się ukrywam, to prezes na hulajnodze, elektrycznej oczywiście, tutaj mógłby przyjechać, mnie pojmać i postawić przed zawisłe i zależne niesądy we Wrocławiu. Wrocław chyba... Wow!
Czy ja widzę to, co widzę? Gdzie ja jestem? Czy leci z nami pilot? Jestem tutaj. Flagi są. Nie mam więcej pytań. Tu jest taki duży agregat. Tutaj duży agregat stoi na prąd. Taki zajebiście duży agregat. Tam jest scena. Tu jest przeważnie kilka scen, po prostu kilka scen, bo jestem zorientowany, jak to wygląda. Mam nadzieję, że tutaj się skutecznie ukryję przed prezesem, przed jego chomikami, bo prezes może mieć chomiki. Nie musi prezes mieć chomików, ale może mieć chomiki. Albo prezes może mieć kota na punkcie chomików na przykład, albo kota na jakiś, no, na jakimś innym punkcie prezes może mieć kota. Tu następne jakieś flagi są. Zobaczmy, jakie tu są flagi. Co to za flaga, please? Co to za flaga może być, ok? A jaka będzie następna flaga? Tu są to i toje. Te zielone to jest kibelek, jak widać. Dobrze, a teraz ogarniamy tą flagę. Co to za flaga może być? Jest to doskonałe miejsce, żeby się ukryć przed państwem polskim.
Aha, czyli to tylko jest ta jedna część tutaj, no, ogrodzona. Kiedyś pamiętam, że to było, no, znacznie większy obszar. Znacznie większy obszar był ogrodzony. A teraz jest, no, tak trochę, nie wiem, skromniej czy jakoś tak. Nieważne. No dobrze, więc doskonałe miejsce, żeby się ukrywać dalej. Więc idę w inne miejsce się ukrywać, ok? Musiałem się przemieścić troszeczkę w inne miejsce, bo widziałem, że jakaś pisowska świnia się tam kręciła. Po prostu pisowska świnia zaczęła węszyć tam, więc musiałem dyskretnie zmienić miejsce przebywania, ok? Bo na świnie przy korycie, a szczególnie pisiorowate, no to trzeba uważać. Więc już wszyscy wiemy, że trzeba uważać i się przemieszczać. Dobrze. A to jest BMW-ica. To jest BMW-ica, gdyby co. Więc tu są istoty z całego świata, mówiące wszystkimi językami na tej planecie, ze wszystkich możliwych kultur i religii. Doskonałe miejsce, żeby się ukryć przed państwem polskim. Idealne. No, niektórzy mogą być zmotoryzowani, aby bardziej skutecznie uciekać przed kotem prezesa, bo kot na pewno, nie wiem, będzie miał ten kot prezesa strój Batmana, taką czapeczkę Batmana, taką pelerynę Batmana ten kot prezesa może mieć, a sam prezes, gdyby mnie ścigał tutaj, to może używać hulajnogi elektrycznej. Taka super wypasiona hulajnoga elektryczna z dopalaczem, to prezes mógłby mnie złapać, gdyby co oczywiście. Więc no, trzeba brać to wszystko pod uwagę, żeby być zmotoryzowanym.
Bo prezes to jest wyższa szkoła jazdy, to nie to tamto, więc na prezesa trzeba uważać. Dobrze. Przemieszczę się dalej, gdyby co. Tu jest dość dużo rowerzystów, więc trzeba też na wszystko uważać. Mam nadzieję, że prezes mnie tutaj nie wypatrzy, że prezes mnie wypatrzy tutaj, że się ukrywam oczywiście przed państwem polskim, gdyby co, bo po co być w jakimś śmiesznym o dupę rozbić psychiatryku wrocławskim albo również porąbanym areszcie wcale nie tymczasowym wrocławskim i to być może w tym samym czasie, skoro można się ukrywać przed tymi przyjemnościami. Tu idą obie panie w takich czarnych ubrankach i idą takie panie tutaj właśnie. O, tutaj właśnie sobie takie panie poszły. Aha, to jest tutaj widać wyjście tylko, tak? I to dla niepełnosprawnych takie boczne wyjście. Nie wiem, ile tutaj może być ludności miejscowej i przyjezdnej, ale myślę, że kilka tysięcy to na pewno. Chociaż już teraz może być tendencja taka, że ludność miejscowa gdzieś wychodzi, żeby gdzieś tam na obiadek się ogarnąć jakiś.
Sit back in your seat, hold By and enjoy the ride.
Aha, to teraz muszę na prawa autorskie uważać, bo jest muzyka prosto z głośnika, więc muszę bardzo, bardzo uważać i zagłuszać tą muzykę, gdyby co, okej? Dobrze, więc tu jest dla mniejszych kidsów coś. Prosimy uważać na przechodniów. A tu jest Toyota, tu jest Hilux, tu jest Toyota. Jakie ma koła? Dobrze. A tą ciężarówkę już znamy, ona ma agregat. To jest ERF, ECX. O, to jest ta marka tutaj. ERF. To jest agregat tutaj, agregat jest i on trochę kopci ten agregat. Koła przeważnie są podstawione na jakichś tych, no, deskach czy na czymś, żeby się nie utopiły na trawie. Gdyby było jakoś tak super, super mokro i tak dalej. A to jest BMW-ca, to jest BMW-ca 30D. 30D tam pisze. Takie ma koła. Koła ma. Dobrze, a to jest takie tutaj, no, maszynownia, tu jest maszynownia, agregaty, bo jest duży hałas, chłodnica, widać klemy, akumulatory czy jakoś tak. Tu następny agregat jest, hałasuje. Mały, ale jary, ok? A tu jest, o, a to jest coś dla dzidziusiów. To jest coś dla... Jaki smród tutaj z tego, muszę się oddalić tutaj, bo akurat idzie z wiatrem. To białe to jest Audica, to białe to jest Audica. No więc... Aha, to tam już idziemy w kierunku sceny. W kierunku sceny idziemy. To tam muzyka jakaś może być.
Tutaj chyba ktoś coś pali, bo taki strasznie mocny zapach był. Trochę za mocny.
And if you were in Marketplace on Saturday, you would have seen all the troops performed, all right? Ready, more fire?
No czuć, że ewidentnie ktoś tutaj pali, albo kilka osób ktoś coś pali, bo jest dość mocny zapach, ok? Aha, czyli tak, tu jest scena, ale to jest ta druga scena. Tam dalej jeszcze jakaś inna powinna być. Przy okazji trochę wszystkich języków świata można trochę poćwiczyć, gdyby co oczywiście. Niektórzy mają pióropusze indiańskie i nie tylko indiańskie pióropusze. No i różne wiadomo, i różne gadżety po prostu, występy artystyczne. Aha, tak, to jest część tutaj występowiczów. Zespoły takie muzyczne i te sprawy, tak, o. Widać w takich skrzydlatych ubrankach uczestnicy sobie tu wychodzą. No dobrze. Przemieścimy się w jakieś inne miejsce, gdyby co, ok?